Witam was w moim nowym projekcie Let's Play Minecraft. Tak, dzisiaj kręcę e, mojego Let's Playa na multi z moim kolegą. Przywitaj się.
Siemka.
Tak, e, więc tak, już mam zrenderowane na multi. Jakaś wyspa dziwna. No i tak, no co, zaczynamy. Dobra, nie ściąłem tego mutanta, jest za wielki.
<laughs> O, piesek.
No wiem, widziałem go.
Ja też, ale spoko.
Dobra, znowu te pie pierwsze uczucie zbierania drewna.
Jakie? Ja. Rąbiemy drewno.
Rąbiemy drewno, kiedy nam się tylko spodoba. Cóż, e, ta seria będzie raczej nagrywana jako taka dodatkowa, jak będzie mi się chciało nagrywać. I przy okazji BluMasters sobie też.
Mm, tak przy okazji.
No właśnie. A, i nie mamy oryginalnego Minecrafta, więc mamy zwykłe skiny Steve'ów.
Mm, tak, no.
Chyba...
Specjalnie to się kupować nie chciało.
Jakby była kasa, to byśmy sobie kupili. Chyba że nam ktoś fundnie.
O, jestem za fundowaniem.
<laughs>
Oczywiście nie ja funduję, tylko wy. Na czyjś koszt. Najłatwiej.
Najłatwiej ta. Dobra, ile drewna? O, mam stak drewna już.
Ja mam, czekaj.
Znaczy stak desek.
Łoś. Aha, desek.
Dobra.
Szeroko.
Stawiam crafting boxa. I robimy co potrzebne. Albo nie, poczekaj, nie, nie rób nic. Ja trochę kamienia wydobędę.
czterdzieści osiem desek.
O, time to mine. Mam achievementa. Nie, nie rób kilofa, ja wydobędę trochę kobla.
Spoko.
Oj, co ja robię? Co ja robię?
O, dobry piesek, mój wierny kompan.
Kopię się.
Gdzie uciekasz?
A masz kości?
Poczekaj, tylko znajdę kość.
Ej! Ej, ziom, znalazłem już żelazo.
To ja dobry jesteś.
Zaraz, e, dziewięć potrzebuję kobla. dziewięć, jeszcze raz dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery.
A ja sobie trochę dirtu zbiorę.
Dobra. Mam tyle, ile potrzeba. Dobra.
Jedziemy.
A, plewisz dirta.
Ja.
No, dobra. Chodź tu.
Yes, I do. Ale co ja mówię?
<laughs> Zaraz, tak, tak. I teraz tak. Kill off.
Jeden, jeden kilo dla ciebie. Jeden dla mnie.
Tu.
Jedna łopata do ciebie.
Tu.
Jedna dla mnie. Jedna siekierka dla ciebie.
Coś mi się zdaje, że ten filmik będę powtarzać.
Czemu?
No, tu jest u mnie za głośno.
Nie no, co ty, po prostu przeproś wszystkich i dobra.
O to sorry za różne odgłosy.
Ta.
Od razu mówiła, może być więcej, może mniej.
Ej, masz mieczyk. Za crafting boxem.
O, mieczyk, mieczyk gdzie?
Tutaj. Tu.
Aha, widzę. Mam miecza. Patrzcie ludzie. Ho.
Da. O, proszę, nagrywam cię. O. Co się bronisz?
E, chyba... A dobra.
<laughs> Pokazał mi fuck you w, w mieczu.
<laughs> Idę na ciebie z siekierką.
Zaraz. A, to jest moja siekierka. Nie, nie zauważyłem jej.
To powydobywam drewna za ten czas.
Wes... Co, wesołe początki.
La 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 la.
I trochę przyśpiewane. O, ale wyspa nam się trafiła, nie?
No. Dosłownie wyspa.
Mm. Island Survival.
Heh.
Nie no. Nasza seria, od razu mówię, nazywa się Let's Play Wariaci Minecraft. O, wilczek kolejny. No i cześć.
No coś, coś dużo na tej wyspie wilków.
Wilcza wyspa.
Heh.
Zaraz. No, ja sobie trochę piachu pozbieram.
Czego się wilku gapisz? No.
Nie zarywaj. <laughs>
Ja się go boję, on się na mnie patrzy.
A. O, kurczak. Kurczak, chodź tu. Ja.
Chicken!
Mam jecho. Mam jecho? Nie mam jecho. Pióra zebrałem.
Alright.
Chyba dwa wilki widziałem.
Już przynajmniej cztery.
Uj, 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 zapomniałem czegoś wziąć. Fuck.
Dobra, ile masz drewna?
E, ja mam sześć ciemnego, czy sześć jasnego, sześć brzozy i czterdzieści dziewięć desek.
Aha.
A ty?
Czekaj, zaraz ci powiem, jak dokończę to.
Ja skoczę po żelazo, bo zapomniałem je wziąć. No dwa wilki są.
To chwila. Przerabiam.
No.
sto dwadzieścia cztery deski.
No to dobrze, dobrze na początek.
Trochę żelaza. Całkiem miło, że tak nawet nie laguje.
E, no już trzeci wilk, ja się boję tej wyspy. Nawiedzona przez wilki.
Ta nawiedzona przez wilki.
E, mam pytanie, albo dobra, nie.
No. No co?
Już nic, już nic, już nic.
Ja myślałem, że jajko na drzewie widzę.
Ile tam?
Dobra, skaczemy po drzewach.
A nie, to tylko... Ja się, ja się wykąpię za ten czas.
Ła. Nie trafiłem. Dobra, możemy iść dalej. Wziąłem... Mam sześć żelaza. No dwa kilofy styknie. O, pork chop. Nic nie wydropił. Pork chop. Porky pigi. Dobra. Idziemy dalej.
Spoko.
Um.
Idziemy.
Ale las. Ale baki z cieniem.
Oła, oła, oła.
Co się dzieje?
Wilk mnie bije.
Wilk cię bije. Co żeś go walnął?
Przez przypadek.
Nie wiesz, że to się, to się nie robi. Oh god.
<coughs> Wiesz co ja znalazłem?
Co?
Dużo węgla.
No to pozbieraj.
I żelaza.
Przyda się. Jakaś ty jest.
Ja.
Ale las.
Daleko. Daleko. Zobacz, czy cię będzie widać.
Ja cię nie widzę.
Tu jest taki dół, czekaj.
W razie czego się najwyżej tepnij do mnie. Zezwalam ci na to.
Aha. Zezwalasz mi na to na moim serwerze.
Mhm. Szara owca.
Ała.
No.
Jaki bóg?
Okej.
Nie komentuję tego, co teraz widzę.
Okay. I lepiej, i lepiej nie komentuj.
Taki ekstra bóg.
Z cieniem?
Nie. Z czerwoną owcą.
Czerwona owca?
Taki ekstra bóg.
To nie Bóg.
A co?
Bo są takie owce przecież w naturze minecraftowej.
Nie wiem. Są.
Ja widziałem różową owcę. Wyglądała jak guma do żucia.
<laughs> Chodzą...
E, wiesz co, noc, noc się już szykuje.
Chodząca guma. Eee.
<laughs>
Przeżuj mnie.
Noc się zbliża, ziomek.
Nie wiem, nie widzę. Ja kopię. Dużo tu lawy.
Ja wykupię węgiel swoim kilofem.
O. Szkoda, że ci tu kolo nie widać. Nie jesteś tu. E, e, lawa mnie sp... Help me, help me, help me, help me. Help me, płonę.
I nie ci nie pomogła, <laughs> jestem za daleko zapewne.
Tepnij się szybko.
Uciekać. Nie. Woda. Jak fajnie duża jaskinia.
No to mamy, już jesteśmy błogosławieni.
Chcesz trochę do mnie?
Co?
Chcesz trochę do mnie?
O. Kostek?
Tu jest skeleton.
No kostek.
No.
Jak miło.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem. Kopię węgiel.
Aha. A tak mnie ostatnie creepery lubią.
Ja?
Aha.
A zdetonujesz creepera?
Nie, bo mnie zabije. A mam na serio mało życia.
<laughs> Ile?
Aż cztery sześć serduszka.
Aha, to jest pork chopa. <laughs>
No chwila. Nie, moje deski.
Co, zginąłeś?
Nie. Spłonęła mi jedna.
Aha.
A blisko było.
Sądzę, że skopię tego węgla. Urządzimy jakąś kryjówkę pierwszą. I będziemy się kogoś żegnać. Bo nie, nie specjalnie trzeba takich długich odcinków robić, potem się tylko nuda jest.
No.
Jeszcze tylko tu szybko pozwiedzam, co tu jest za jaskinka.
Ja sobie też jakąś jaskinię zwiedzam.
O, żelazo, to też się przyda.
Że mnie coś chwilowo lawa zabija. O, przestała.
Nie mów, że cię lawa zabija. Od kiedy?
Tylko chwilowo się wprowadziła.
Aha.
Ale gości mam miejsce na chatę.
Ja? W jaskini czy...
No, jak na pierwszą... Jaskinia, jak na pierwszą noc to będzie idealna.
Aha. Ale na powierzchni czy pod ziemią?
Pod ziemią.
To nie dziękuję, bo się nie wydostaniemy stamtąd.
A po wydostaniemy się, bo to jest praktycznie na, na ziemi.
No bo...
Bardzo blisko. Jak leci, tylko tylko zanurzona.
A, ja myśl... ale wiesz, stary, takie głupie jaskinia e, na ziemi.
<laughs> Mówię leciutko, tylko zanurzona.
Aha. Dobra.
O, tam mnie jeszcze nie było. Duża ta jaskinia. Gościu, noc jest.
No wiem. Są potwory w ogóle włączone?
Są.
Są, no to dobrze. Bo się bałem, że są włączone. Oj, coś, coś mnie lagło. No, wiesz. Jakieś lekkie lagi.
Zasługi Minecrafta.
No, tak. O, dynie! Pumpkins!
A ja cię idę szukać.
Może się tepnąć. Mi to nie przeszkadza. No.
Aha.
Bije, ej, bije krowę pięćdziesiąt razy, ona nie ginie. Jednym hitem, potem.
O.
No, co jest? Aha, wiem co.
W razie czego już jedze jedzenie mamy. Zadbałem o to. Uj, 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 uj. Nie lubię atakować lagami.
Ale ekstra lag. Normalnie mapa mi się generuje na oczach.
O, widzę cię.
To dobrze.
To właśnie?
Tak. O.
Dobra.
Ile ku-
Ej, chodź ogarniemy jakieś miejscówka i kończymy odcinek.
Spoko.
Jakaś w górze się zakupimy. Czy tu? A nie, jestem przylazłem. Zaraz, zaraz, zaraz. Oj, jakiś taki płaski teren, nikt się nie idzie wkopać.
Yy, nie znam takiego.
O, ej, chodź tu. Do mnie.
Chwila cię znajdę.
Tutaj się jakoś kopię na razie. Swoją norkę.
O, dynia.
No to niedaleko jestem gdzieś. Zbierz ją. Już mam dwadzieścia węgla.
Aha.
Widzisz mnie? Zaraz, zaraz oświecę.
Czekaj. Oświeć mi światło. Pokaż jasno. Światłość. Słowa mi się już mylą. Już ze mną źle.
Trochę oświetlę miejscówka. Przypomnij, żeby zabrać pochodnie potem. Trochę oświetliłem.
A ja tu nic nie widzieć. Chwila. Stara, stary, sprawdzony sposób.
Jaki?
Żeby cię znaleźć.
Tepnąć się?
Nie.
Ja myślałem.
Idziemy w górę, idziemy, idziemy, idziemy.
Co ja to niszczę zresztą?
Czyżbyś cię to tam oświetlił?
Oświetliłem już.
Naprzeciwko mnie?
Ups.
Ała.
Nie widzę cię.
Ała. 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 Ała.
Nie widzę cię.
Kogo mnie?
No.
Bo dopiero idę. Idę przez ten las.
No nie. Jak w moim pierwszym odcinku. Zapomniałem crafting boxa więc ze sobą.
<laughs>
Zobacz se.
I ile pochodni?
Widzisz, że...
Zbieram pochodnie.
Ej, nie zbieraj, bo to będzie nam antyspawniło.
No. Drzwi mi przed nosem zamknie.
Dobra. To na razie tak...
Nie kurtlar.
Zaraz mam kamień. Ach, nie ma jednego kamienia. A, to się skopię szybko.
Mały sufit trzeba powiększyć. Dobra, nie powiększyć.
Miałem ci właśnie to powiedzieć. Dobra, to kończymy odcinek.
No, możemy.
A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, e, dawajcie łapki w górę i pożegnaj się.
Do widzenia.
Do widzenia. Kończymy. Już.